Siemaneczko, z tej strony Przybylak z kanału G K H Gaming. Witajcie w dwunastym odcinku Skrzynkowego Koła Fortuny. Tradycyjnie e, dziękuję za każdą subskrypcję, za każdą łapkę w górę, e, za każdy komentarz pod filmikiem. Przechodzimy do losowania. Ostatnio mamy szczęście do skrzyni operacji Broken Fang. Tak jest e, i teraz. Do zobaczenia w grze. Może tym razem. To zobaczymy. No, nie jest najgorzej. Fioletowy skinek e, S S G zero osiem Parallaxa, dobrze czytam. Pamiętajcie, e, im więcej subskrypcji, e, im więcej komentarzy, lajków pod e, filmami. Na pewno będę organizował jakieś e, fajne giveawaye, jakieś fajne konkursy. Pamiętajcie, dajcie znać, jeżeli wpadniecie na coś fajnego, e, napiszcie o tym w komentarzu. Ja na pewno to przeczytam i wezmę to pod uwagę. Słuchajcie, mam jeszcze jedną świetną wiadomość do przekazania. Mamy w naszej ekipie dwóch mistrzów Polski w futbolu amerykańskim. Jakub Wel-Gibon oraz Karol Wel-Karkuś zdobyli Mistrzostwo Polski wraz z drużyną Archers Bydgoszcz. Chłopaki, serdeczne gratulacje, jesteśmy z Was bardzo dumni. Dobra robota. A tymczasem dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!